Jak wygląda mój dzień? Zwykle jestem bardzo aktywna. Wstaję, zazwyczaj troszkę za późno. Szybki make-up, śniadanie i już pędzę na zajęcia. Droga jest krótka, bo do ekonomika z każdego miejsca w Białymstoku jest blisko. Szkołę wybrałam 3 lata temu i nie żałuję. To był dobry wybór. Ciekawe zajęcia ukierunkowane pod wymarzony zawód. To, co jest dla mnie ważne, to atmosfera. Mam wielu przyjaciół, z którymi spędzam czas. Moje koleżanki? Ach, i moi koledzy. Po prostu moja ekipa. Lubię, jak dużo się dzieje. Do stereotypowych szkół, w których nauka i nic więcej, ekonomik na pewno nie należy. Nauczyciele chcą, abyśmy byli kreatywni. Tu naprawdę warto być. Wysoki poziom nauczania jest dla mnie bardzo ważny. Wszędzie komputery, tablice interaktywne, a w całej szkole ogólnodostępne WIFI. No i ten przyjazny klimat. Ekonomik to moja szkoła i moi przyjaciele. Aha, i jeszcze jedno. Poza nauką mam jeszcze czas na swoje pasje.
Good old funny day me born. Me no carry stinking on. Wind up me body and a carry on. Me a go party tonight from dusk till dawn. Give me way, bet me wine and turn up in ya. Pum pum clean and it no carry order. Bend over and a shake and a bend it over. Bend over, bend over, me a bend it over. Drop it and a wine and a boom pan the beat. Man a mad over me tight underneath. Bubble pan the beat, boom pan the beat. Bubble and a boom it bubble bubble pan the beat.